Mellstroy to gość, który nie mógł się doczekać G T A sześć i postanowił, że zagra w prawdziwym życiu. Wysyła miliony rubli innym czołowym streamerom, żeby ci golili się na łyso albo rozbierali dla jego rozrywki.
Два, три.
Słynie z ogromnych imprez, na których traktuje swoich gości bardziej jak N P C-ów niż ludzi.
Восемь. Девять.
I to w trybie agresywnym. Jedna dziewczyna skończyła nawet z urazem głowy w szpitalu, a w międzyczasie uciekł z własnego kraju przed obowiązkową służbą wojskową, za co był ścigany przez rząd Białorusi. A gdy już uciekł do Rosji, rozpoczął transmisje, które oglądało czterdzieści tysięcy ludzi, a na swoich transmisjach namawiał tipami nieletnie dziewczyny, aby te się dla niego rozbierały lub tańczyły, za co także ścigała go rosyjska policja. A mimo to nigdy mu się za to nie oberwało, a w jego prywatnych wiadomościach znajdują się takie osoby jak, jak Mbappe, mister Beast, Drake czy prezydent Litwy.
Hey, Mellstroy.
What's up, Mellstroy?
Yo, my boy Mellstroy.
Choć wydarzyło się coś, co prawie załatwiło go z internetu na dobre. Zacznijmy jednak od początku. Mellstroy, czyli Andrzej Burim, urodził się w dziewięćdziesiątym ósmym roku w Homlu na Białorusi. Nie Homli, bo po prostu Homlu. W domu nigdy się nie przelewało. Luksusy kończyły się na ubraniach po starszym bracie i obiedzie na ciepło. Na wsparcie finansowe od rodziców też nie było co liczyć. Nie dlatego, że nie chcieli, tylko dlatego, że sami ledwo wiązali koniec z końcem. Tata pracował na magazynie w fabryce, mama jako kasjerka, a razem przynosili do domu zawrotne tysiąc trzysta do tysiąc osiemset złotych miesięcznie razem. Jeśli właśnie się łapiecie za głowę, jak to jest możliwe, witajcie na Białorusi. Średni dochód na obywatela wynosi tam około dwa tysiące osiemset brutto. W Polsce jest to sześć tysięcy siedemset brutto. Krótko mówiąc, żyje się tam troszkę skromniej, a słowo przeżyć od pierwszego do pierwszego nabiera zupełnie nowego znaczenia. W świat internetu i gier wciągnął go starszy brat, który z jakiegoś powodu uznał, że najlepszym prezentem będzie komputer, narzędzie do edukacji, rozwoju i porzucania szkoły. Mellstroy szybko odkrył, że zamiast klepać zeszyty, o wiele bardziej opłaca się klepać w klawiaturę, przemierzając kwadratowe światy Minecrafta. Ale spokojnie, nie skończyło się na graniu w klocki z kolegami na jakimś darmowym serwerze z Hamachi. Mellstroy podszedł do sprawy poważnie. Odpalił swój własny serwer, który promował na rosyjskim Facebooku, czyli WKontakte czy W K, nie, nie wiem jak się to mówi. A tam zbierał graczy, którzy byli gotowi zapłacić prawdziwe pieniądze za wirtualny prestiż, kolorowy nick na czacie, specjalne komendy i przedmioty, które czyniły cię królem pikselowej wioski.
Nice.
W ten sposób zbudował swoją pierwszą machinę do zarabiania, pokazując, że nawet w świecie kwadratowych bloków można zacząć karierę przedsiębiorcy, o ile tylko potrafisz sprzedać innym marzenia o cyfrowej potędze. W szkole nie szło mu najlepiej, delikatnie mówiąc.
Nie był prymusem, ale kto by się przejmował ocenami, gdy w wieku czternastu lat zarabiał lepszą kasę niż niejeden nauczyciel. W wieku szesnastu lat całe dnie spędzał przed komputerem, czy to grając w C S a, Dotę, czy handlując itemami na Steamie. Kupował taniej, sprzedawał drożej. Klasyczny biznesplan. Może nie był geniuszem matematycznym, ale na pewno miał smykałkę do pieniędzy i nosa do interesów. Niestety tutaj kończy się jego skromna, pracowita historia, a zaczyna droga, w której zamiast kalkulatora pojawiły się imprezy, litry alkoholu, agresja i szybki przypływ sławy. A jak wiadomo, im głośniej i bardziej kontrowersyjnie, tym więcej zer na koncie. Wielki początek. Mając szesnaście lat, zaczynał swoją przygodę z transmisjami na żywo, przeglądając rosyjski odpowiednik Omegle. Pomysł był prosty, trochę prowokacji, trochę kontrowersji, a ludzie sami przyjdą oglądać. Czy ja też tego czasami teraz nie robię? Proponował napotkanym osobom po drugiej stronie ekranu drobne sumy pieniędzy w zamian za różne zadania. Od nieco żenujących po te zdecydowanie przekraczające granice dobrego smaku, a publika ogromna. W najlepszych momentach gromadził przed ekranem nawet sześćdziesiąt tysięcy widzów. Mellstroy dobrze wiedział, jak działa internet. Wszelkie zapisy transmisji usuwał natychmiast po zakończeniu streama. Dzięki temu przez kilka miesięcy unikał konsekwencji ze strony YouTube. Zapewne zastanawiacie się, jakim cudem nie został zbanowany z platformy. W końcu nagość kompletnie łamie regulamin. Warto jednak przypomnieć, że był to rok dwa tysiące siedemnasty, czyli złota era patostreamerów. W Polsce prym wiodła wtedy ekipa pod przewodnictwem Magicala i Rafonixa, ludzi progresu, czyli duet niczym Jayce i Victor z Arcane. Tylko że zamiast tworzyć technologię przyszłości, tworzyli kontrowersje na żywo. Sęk w tym, że cała zabawa skończyła się w momencie, gdy zainteresował się nim sam rząd. W sieci zaczęło robić się o nim głośno, a głównym zapalnikiem okazał się fakt, że dziewczyny, którym rzucał tipy za rozbieranie się na transmisjach oglądanych przez sześćdziesiąt tysięcy osób, nie miały skończonych nawet szesnastu lat. Nie wspominając już nawet o tym, co Mellstroy im mówił prywatnie, jakie rzeczy by z nimi robił, co one by robiły jemu. No ogólnie grubo. Wielka obława. Sprawy nabrały tempa, gdy pewnego dnia podczas jego pobytu w szkole policja zrobiła nalot na jego pokój w koledżu, zgarniając wszystkie dowody, komputer, telefon i co tylko wpadło im w ręce. W jednej chwili z internetowego cwaniaka stał się uciekinierem, a za Mellstrojem ruszyła prawdziwa obława. Przez trzy miesiące ukrywał się w przeróżnych hotelach, a rosyjskie służby deptały mu po piętach. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że dalej prowadził swoje streamy. Jak gdyby nigdy nic, tylko zmieniając lokalizację. No wyobraźcie sobie na przykład sytuację, że policja przygotowała jakąś obławę za seryjnym mordercą, no i ze wszystkich sił próbują go odnaleźć, a ten w najlepsze streamuje sobie dla sześćdziesięciu, stu tysięcy osób transmisję, codziennie zmieniając hotel. Nie wiem jak wam, ale mi się to w głowie nie mieści po prostu. Ale wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Po miesiącach poszukiwań policja po prostu odpuściła.
Sprawa została zamknięta bez żadnych konsekwencji, co w Rosji, gdzie prawo jest surowe, nawet wobec drobnych przewinień, jest czymś totalnie absurdalnym. I teraz w internecie krążą dwie wersje tego, co tak naprawdę się wydarzyło. Wersja numer jeden. Rodzice Mellstroya mieli wyłożyć sporą sumę, żeby sprawa magicznie zniknęła, choć patrząc na to, że on sam zarabiał kilkukrotnie więcej niż oni razem wzięci, pewnie tylko pośredniczyli w takiej transakcji. Oraz wersja numer dwa. Gdy sędzina miała darować winy młodemu chłopakowi, bo przecież każdy popełnia błędy, a on ma całe życie przed sobą, bo tak na marginesie to groziły mu cztery lata więzienia. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, za jaką wersją wy się opowiadacie. Hazard, alkohol i szony. Nie kiszony, szony. Gdy stare dramy przycichły, Mellstroy przerzucił się na streamowanie kasyn online, gdzie nie tylko grał na grube kwoty, ale też namawiał widzów do ryzykowania własnych pieniędzy. Pieniądze lały się strumieniami, a codzienność to alkohol, tabletki, pijane dziewczyny gotowe na wszystko dla odrobiny sławy. Codziennie wrzucał nagie zdjęcia dziewczyn pozujących dla niego na swój publiczny Telegram, który codziennie oglądały miliony, a mniejszych twórców zapraszał na transmisję tylko po to, żeby ich upokarzać przed setkami tysięcy widzów. Czasem totalnie odleciał, uznając siebie za Boga i traktując wszystkich wokół jak marionetki w swoim prywatnym cyrku. To, co się działo na jego Telegramie, to już zupełnie inna historia, do której jeszcze wrócimy. Przeprowadzka. Mellstroy przenosi się do Moskwy, gdzie najmuje luksusowy apartament i otacza się ekipą równie kontrowersyjnych streamerów, co on sam. Wokół niego zbierają się ludzie, którym zależy tylko na jego pieniądzach, a tych miał tyle, że mógłby z nich budować meble. Z jednej transmisji zgarniał nawet pół miliona złotych, więc żył w centrum Moskwy wśród elit. Stać go było nawet na zapraszanie celebrytów na streamy, takich jak Edward Bill, popularny rosyjski vloger, któremu wręczył milion rubli. Gdy Edward przyjął pieniądze i przyszedł na streama i zrobił to, co mówił Mellstroy, ten wyrzucił go z imprezy, bo uznał, że przyszedł tylko dla pieniędzy i że jest pijawką. Na kolejnej imprezie pojawiła się Jana, dziewczyna, której największy talent to kręcenie tyłkiem przed kamerą. Stream leciał sobie jak zawsze, wszystko szło zgodnie z planem, dopóki nie zadzwonił jej chłopak. Oglądał transmisję na żywo, kazał jej natychmiast wracać, ale Jana, jak na lojalną dziewczynę przystało, została dalej tańczyć. A Mellstroy nazwał chłopaka kukoldem na głośno mówiącym, bo czemu by nie dodać oliwy do ognia do transmisji, którą oglądało ponad sto tysięcy ludzi. No i nastąpił efekt domina, czy też motyla, jak kto woli. Kilka minut później chłopak pojawił się pod budynkiem z grupą kolegów, gotowych do akcji. Ochroniarz Mellstroya wstał jak N P C, który jeszcze nie dostał skryptu, co ma robić. Wybuchła awantura, chłopak zaczął serwować swojej dziewczynie lepę za lepą. Jakby był zaskoczony, że dziewczyna, która twerkowała przed tysiącami widzów, Nie jest materiałem na żonę. No tak jakoś dopiero go teraz olśniło. Jak już nasz steryd się wyżył na swojej dziewczynie, to napastnicy opuścili posesję, a Jana wróciła na stream. Dalej kontynuowali. No jakby nie patrzeć, kolejny dzień w robocie. Wielki upadek. Jego bogactwo i sława osiągnęły poziom, gdzie syndrom Boga stał się wręcz jego stylem życia. Otoczony ludźmi zainteresowanymi tylko jego pieniędzmi, z łatwością mógł kupić każdego. No, prawie każdego. Największy cios w jego ego zadał Morgenstern, najpopularniejszy raper w Rosji, który robi kilkaset milionów pod swoją muzyką. Raper ten publicznie odrzucił zaproszenie Mellstroya na stream, nazywając jego treści szkodliwymi i zwyczajnie głupimi. To była pierwsza rysa na jego wizerunku wszechmogącego króla internetu. I o ironio, bo potem najdzie tego rapera na przemyślenia, ale to w dalszej części. Prawdziwy upadek zaczął się dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Na jednej z jego imprezowych transmisji pojawiła się modelka Jena. Została zaproszona przez znajomych Mellstroya, ale nie pasowała do typowego klimatu jego streamów. Zamiast tańczyć i pozować, zaczęła rozmawiać o różnicach pokoleniowych i filozofii. Coś, co dla Mellstroya było kompletnym cringe'em i powodowało frustrację, bo ten nic nie rozumiał. Jena zaczęła sobie żartować i śmieszkować, widząc, że ten nie jest zadowolony. Mellstroy wpadł w szał.
Что такое, блядь? Импульс нахуй, ёб... А ты нахуй.
Kilka razy uderzył jej głową o stół i wyrzucił z imprezy. Skutki: złamana szczęka i uraz głowy, a sama modelka pozwała go i chciała stu tysięcy złotych odszkodowań. A finalnie sprawa zakończyła się dla Mellstroya karą trzech tysięcy dwustu złotych i, i sześciu miesięcy prac społecznych. W świecie, gdzie za upokarzanie ludzi płacił miliony. Taki wyrok brzmiał jak żart. A po tym wybryku dostał bana na każdej platformie. Zablokowany na wszystkich dużych platformach, Mellstroy próbował wrócić, aż pojawił się Kick, platforma, która dała mu drugie życie. Tam znów rozkręcił swoje show, organizując konkursy i wysyłając gigantyczne dotacje streamerom. Wysyłał od jednego do dziesięciu milionów rubli, by popularni streamerzy golili się na łyso albo robili głupie rzeczy. Ulegał mu praktycznie każdy, nawet popularne streamerki, które rozbierały się na transmisji i, i co zabawne, to była jedna dziewczyna, której dał milion rubli za rozebranie się i siedzenie tak przez minutę na transmisji, a potem cofnął przelew, choć historii jest wiele na ten temat. Wystarczyło także zwykłe przywitanie od celebryty, żeby dostać więcej niż za niejedną kampanię reklamową. Zwykłe hello Mellstroy Mbappe? Proszę bardzo, pół bańki.
Drake, pyk, pół bańki. Pewnie Cristiano Ronaldo już odpalony na WhatsAppie, żeby dorobić sobie na emeryturę. Jeden z widzów wpadł na genialny pomysł, by podejść do prezydenta Litwy, nagrać go i poprosić o pozdrowienie Mellstroya. Prezydent, nieświadomy całej sytuacji, zrobił to, a widz zgarnął równowartość stu tysięcy złotych. I już widzę tych, którzy zaczynają planować, jak podejść do Andrzeja Dudy na targach z telefonem w ręku. Ale Mellstroy to nie tylko pieniądze za pozdrowienia. Ogłosił też, że pierwsza osoba, która wejdzie na Mount Everest z jego flagą, dostanie dwa miliony złotych. Nie trzeba było długo czekać. Chętni zdobyli błyskawicznie szczyt z jego flagą i wysłali mu całe nagranie. Oraz jego mniejszym wyzwaniem było osiemset złotych dla każdego, kto zrobi o nim TikToka, a ten przekroczy dziesięć tysięcy łapek. A oto parę najlepszych.
Help me.
Left, right.
Блядь, давай! Блядь! Ой, бля. Бабка ебаная, нахуй. Иди нахуй, долбоёб! Че-че-че-че.
Nieograniczone bogactwo pozwoliło mu na przeprowadzki z wyspy na wyspę, White Lotus, Dubaj, Turcja, gdzie tylko chciał, tam rezydował, nadając swoje hazardowe streamy i pokazując życie w luksusie. A skoro już o imprezach mowa, jego Telegram to dosłownie wylęgarnia szonów i baletów. Codziennie wstawia półnagie lub nagie sesje z łazienki ze swoimi nowymi koleżankami. Ba, często sam wstawia swoje nagie zdjęcia i rozbiera się na streamach, używając różnych atrybutów do pozowania. Nie pytajcie, o co z nim chodzi, nawet on sam tego nie wie. Oraz jak tak obserwowałem zachowanie tych dziewczyn walczących o jego atencję, to nie mogłem wybić z głowy tego nagrania.
Z tym się jebałam, z tym się jebałam i temu ciągnęłam.
Wśród tych wszystkich wyzwań do mister Beasta odezwał się nawet Anas, jeden z najlepszych graczy Fortnite na świecie oraz znajomy mister Beasta, który chciał zgarnąć obiecane sto pięćdziesiąt milionów rubli za to, że mister Beast zostawi follow dla Mellstroya i przywita go, co mister Beast zrobił dla swojego kolegi. Tak, ten gość dostał sześć i pół miliona tylko za przywitanie się. A także mały update w sprawie dwóch osób, bo raper Morgenstern finalnie dał się zaprosić na wspólnego streama za kwotę w okolicy trzech do pięciu milionów złotych w postaci gotówki i Rolexów, a sam stream w Turcji, na którym dobrze się bawili, pobił rekordy oglądalności oraz Jena, której rozwalił twarz, wróciła na jego transmisję i oni także razem dobrze się bawili i nawet dała mu buziaka. No tego nawet ja się nie spodziewałem.
Tak wygląda dzisiejszy Mellstroy. Bogaty, kontrowersyjny i nadal praktycznie bezkarny, wciąż robiący wszystko, by internet nie mógł przestać o nim mówić. Ja byłem GLADIUS, a to mój drugi materiał w takim stylu. Daj znać, co myślisz o odcinku i jeśli tylko możesz, to zostaw follow na moim Instagramie, link masz w opisie. A my widzimy się już niedługo.